Cześć, witajcie w najnowszym odcinku Dnia Życia Admina. Dzisiaj pokażę wam, jak dokonuję pewnych zmian w mojej lokacji na bossa. Um, otóż stwierdziłem, że ten sufit jest strasznie ciemny i pasowałoby tu dokonać jakichś zmian. Pomyślałem, że fajnym rozwiązaniem byłoby, jakbym tu e, wyciął kilka kratek, dokładnie trzy kratki. Tylko jest strasznie ciemno, sobie aż zwiększę jasność, tak żeby było lepiej widać. Mhm. I teraz tylko jeszcze wezmę sobie jakiś budulec. To dosłownie potrzebuję tylko, tu w ogóle jesteśmy nad jakąś... O kurczaki. No widzicie, to wam pokażę od razu, co w takiej sytuacji muszę zrobić. Wy pewnie nic teraz nie widzicie. Hmm. Wiem, co zrobię. Dam sobie efekt Night Vision. O, sto razy lepiej pewnie teraz widzicie. Już myślałem, że będę zmuszony do zainstalowania sobie jakichś modyfikacji, które by mi po prostu ułatwiły widok właśnie po ciemku. Home Boss pięć P V P. Mhm. No i teraz musimy po prostu sobie tutaj zrobić trochę więcej terenu jakby pod budowanie. Damy sobie tu pozycję pierwszą. Tu już w sumie jest ciut lepiej, ale i tak sobie tutaj hmm, czym by to damy sobie, żeby wymieniło wodę na jedynkę. O właśnie. No i świetnie. No i teraz tylko tu. Tu mamy już gotowe teraz. Mhm. Zniszczymy tylko to. Wow, na Night Vision strasznie to średnio wygląda. Nie wiem, czemu ja lubię właśnie, jak jest y, więcej takich cieni i tak dalej. Lepiej to wszystko wtedy wygląda. O. Ale przynajmniej będzie się y, lepiej to oglądało, mam wrażenie wam, że jak widzicie więcej. Mhm. To jeszcze teraz tutaj zrobimy tak raz. Jeszcze tam drugi. Mhm. To sobie wytniemy.
Oj, coś spadło chyba na ziemię? Czy mi się zdaje? Gravel. Gdzie on zniknął? Okej. To teraz zrobimy tak. Tutaj postawimy sobie szkło. Chociaż nie, to powinno być chyba poziom wyżej, no. Czyli tutaj postawimy sobie szkło. Koloru tego ciemnego chyba. Mhm. Z tego co pamiętam, to to było trzydzieści pięć. Spróbujmy tak, nie, trzydzieści pięć to było wełna. Tylko teraz tak, jaki był I D na szkło? Na szkło było powiedzmy dziewięćdziesiąt pięć i osiem, ok. dziewięćdziesiąt pięć i osiem to jest taki jasny. Ja bym chciał ciemniejszy. O, coś takiego. Spoko. Teraz tak, trzeba zmienić to wszystko tutaj. No w sumie nie muszę wszystkiego, bo i tak tego nie będzie widać, ale yy, po prostu dla spokoju ducha wolę mieć wszystko ładnie. I teraz sto sześćdziesiąt osiem dwa bodajże, dokładnie. Już tyle razy tutaj musiałem używać tego kom-, tej komendy z I D tego przedmiotu, że już znam na pamięć większość. Dobra, i lecimy teraz tutaj kolejne. Ok. Jeszcze tu. No i tutaj sobie jeszcze walniemy ten, tym blokiem sufit. I teraz tak, pomysł był taki, żeby tu ten poziom zalać wodą. Dobra, musimy wpisać set water. Mhm. Dobra, i teraz ten wyższy poziom. E, zalejemy, już nie zalejemy, tylko uzupełnimy e, latarnią morską, czyli set sea lantern. Dobra. I przejść na dół. Teraz sobie usunę ten efekt night vision. Efekt Gorol Night Vision jeden. Mm, damy sobie Na ile to mamy teraz? Ty, coś tu mi nie działa. Um, zero. O, o to chodziło. Dobra. O, co mi się tu... Jednak spadł ten gravel. Tak jak myślałem. Dobra, jak teraz wygląda ten sufit? Tylko tu się coś oświetlenie. Kurde, no czemu tak dziwnie to oświetliło? O, coś się zmienia. O, dobra. No pewnie po wylogowaniu się i zalogowaniu ponownym będzie tu e, zmiana. Tak, ale spoko. Tak jak tutaj bym popatrzył. Trochę lepiej. No, trochę bardziej oświetlony jest ten sufit. Spoko. E, co jeszcze? Tu by pasowało mi pozmieniać trochę te ściany, bo są takie mało urozmaicone. I te tutaj pola mm, przy tych słupach, y, czy kolumnach. Jakoś bym to urozmaicił, tylko nie mam pomysłu właśnie, mm, czym by to e, zrobić takie mm, bardziej e, właśnie rozmaite. Nie lubię właśnie, jak jest tak wszystko zrobione z dwóch, trzech bloków i strasznie to jest takie monotonne. Jak są właśnie połączone tak kilka ze sobą bloków, to to tworzy taką fajną mozaikę. I właśnie zastanawiam się, jakiego bym tu bloku mógł użyć, który by pasował do e, takiej zieleni. E, nie wiem, jak macie jakieś pomysły, co by tutaj mogło pasować do tego pryzmarynu, możecie mi pisać, bo z chęcią właśnie bym tutaj dokonał jakichś zmian, albo nie wiem, jeśli macie jakieś pomysły odnośnie tego, co by można było zrobić w tych takich właśnie prostokącikach, to dawajcie znać jak najbardziej. I w ogóle jeśli macie jakieś pomysły odnośnie tej lokacji, co by jeszcze tu można było zmienić fajnego, ja z chęcią właśnie przeczytam i jeśli będzie jakiś fajny pomysł, to wprowadzę jak najbardziej. Jeśli jeszcze macie jakieś pomysły odnośnie mm, takich mechanizmów, które by można było tutaj zastosować, tak jak ta wyrzutnia tutaj, to też piszcie, dawajcie mi znać, bo czasem właśnie ciężko mi wpaść jeszcze na jakieś pomysły, a niektórzy mają całkiem fajne je. Niektórzy na przykład od razu jak tylko zobaczą tą lokację, to od razu mają jakiś pomysł fajny i na pewno warto byłoby zrealizować tutaj. To jest fajna miejscówka. Miejsca jeszcze jest dużo. Tak mi się wydaje właśnie, że jest jeszcze pusta strasznie. Tutaj mi sporo rzeczy brakuje po bokach i mi się wydaje, że tutaj ta ściana, tą ścianę bym jeszcze pozmieniał. Tu praktycznie nic nie ma.
No i ta po drugiej stronie również, tu nic nie ma praktycznie, pasowałoby coś tutaj dodać. Nie wiem, jakieś, przynajmniej żeby to było bardziej takie, jakby to takie gramatury nadać temu miejscu. Na tej zasadzie, że tak jak teraz ta cała ściana jest płaska, to po prostu porobić jakieś takie, nie wiem, wypustki, coś takiego, raczej coś, co by na przykład podtrzymywało te, te kolumny wszystkie i tak dalej. Tak jak na przykład fajnie wymyśliłem tutaj z tym, że te kolumny nie są po prostu takimi zwykłymi kolumnami, że sobie tak idą do góry, tylko właśnie, że są jeszcze podtrzymywane dodatkowo przez te tutaj jakby linki, coś takiego. No, tak samo tutaj jakbym mógł na przykład powiedzieć o tych żelaznych tutaj połączeniach. Na nich sobie wiszą te latarnie morskie. Całkiem to fajnie wygląda i to właśnie nadaje takiego fajnego odczucia dla lokacji, że nie jest ona taka pusta, tylko są, znajdują się w niej jakieś właśnie takie różne smaczki. Ale tak jak mówię, brakuje mi ich jeszcze tu, po bokach i tam. Więc jeśli macie pomysły, to piszcie. A póki co tyle i do zobaczenia w następnym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Pa!